Wsparcie psychoonkologiczne. Rozpoznanie choroby nowotworowej i konieczność leczenia są odbierane przez pacjentów i ich najbliższych jako silny kryzys. Fizycznym objawom choroby towarzyszą psychiczne reakcje na zmienioną sytuację życiową. To bardzo ważne, by przez cały okres leczenia pozostawać w kontakcie z własnym stanem psychicznym, rozpoznawać i regulować emocje, myśli i zachowania, tak by służyły one zdrowieniu. Pacjenci, którzy potrzebują wsparcia profesjonalisty, mogą skorzystać z pomocy psychoonkologów. Podstawowym celem ich działań jest poprawa jakości życia ludzi z chorobą nowotworową. Służy temu mobilizowanie woli walki z rakiem, modyfikowanie szkodliwych przekonań na temat choroby i leczenia, pomoc w bezpiecznym rozładowywaniu obciążających emocji, wdrażanie zdrowego myślenia i konstruktywnych zachowań. Na wizycie u psychoonkologa pacjent może liczyć między innymi na wsparcie psychologiczne w trudnych sytuacjach związanych z chorobą i leczeniem, interwencję kryzysową, poradnictwo i psychoedukację, pomoc w radzeniu sobie ze stresem, pracę terapeutyczną nad obranym wspólnie z pacjentem celem, naukę relaksacji i wizualizacji. Zgłoś się do specjalisty, jeśli masz pytania dotyczące swojego stanu psychofizycznego. Konsultacja z psychologiem odbywa się na podstawie zgłoszenia. Skierowanie nie jest wymagane. Potrzebę konsultacji pacjent może zgłosić samodzielnie, przez personel medyczny lub osoby bliskie i wspierające pacjenta. Do psychologa w Z C O można zarejestrować się pod numerem telefonu dziewięć jeden cztery dwa pięć jeden pięć dziewięć pięć.